To się nie da tak łatwo. Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że w końcu dzisiaj o jakichś skarbach. Jak widzieliście na ostatnim odcinku, pusto. Ale co sobie pochodziłem po lesie, to moje i po skałach. Dziś postanowiłem, że muszę po tych skałach pochodzić. Cały dzień będę się snuł po skałach. Chyba że coś mnie napadnie i zejdę w te doliny. Muszę się wyhasać. Człowiek jest mocno umęczony, jest pozytywnie nabity energią. To tak, dziś w planach skały wybrałem jedną z gór najbardziej pokrytą strzelistymi skałami. Za jakieś ile? Jakieś 2-3 godziny zachód słońca, więc 2-3 godziny fajnego łażenia w terenie. Mam nadzieję, że uda mi się coś trafić. Tu już jestem w terenie, gdzie działali partyzanci, więc właśnie liczę na jakieś ślady po partyzantach. Może przyjedzie Radek, nie wiem, nie mogę się z nim zdzwonić. A później taka piękna pogoda, w końcu wiosna. Trzeba będzie dzisiaj ponocować gdzieś w terenie. Może w stajence? Młoda pokrzywa rośnie. Piliście już sobie? Przepyszna. Dziś coś tam nagotuję. Na pewno. Nazrywam. Może coś... Właśnie, może znajdę w końcu ten czosnek niedźwiedzi, którego nie mogę znaleźć, a już rośnie. Tak, wykrywacz jest. Tam to jest. Dzisiaj z mniejszą sondą po tych skałach, co by do szczelin pozaglądać. Moi drodzy widzowie, potrzymajcie dzisiaj kciuki. Może mi się uda coś w końcu trafić. Nie uwierzycie, ile ostatnio razy byłem w terenie na pusto. Ale nie będę was katował takimi materiałami. Chyba że jakieś fajne widoki. No bo te materiały z tej doliny, no to przy tego nawet ja nie mogłem oglądać, jak to pomontowałem. Stwierdziłem, że nie będę wam tego wrzucał. Tam prócz słońca i zieleniny i mojego łażenia z wykrywaczem nie było nic. Nawet nie trafiłem nic, co było o czymś opowiadać, jakąś historię jakiegoś, nie wiem, ciekawego przedmiotu, który może nawet nie jest charakterystyczny. Nic, po prostu. Same śmieci. Ile jeszcze? Dobra, idę w góry. No to co? Zaczynamy! Po skarby. Pod górę. Tu mamy żelastwo.
Co to jest za dziwadło? Aż mi się ciepło zrobiło. No dobra. Jest to współczesne, podejrzewam, z wycinki jakiejś, zrywki drewna. Mocowanie doliny, czy dokładnie zapętlić linkę. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Ale powiem wam, myślałem, że to jest jakaś kłódka przepiękna, taka stara. No to szkoda. Pierwszy jakiś śmieciuch kolorowy. Ale pięknie tam jest i tam idę. W ten wąwóz. Cały pokryty słońcem. Lepiej muszę to wydobyć. Kurde no. Tu to jest rzadkość, duża rzadkość. Szpicok.
I tak, kamera się znalazła u góry dzięki sznurkowi od BNT. Niezastąpiony magiczny sznurek od BNT. Uwaga, tego sznurka zostało mi metr, może metr 20. A miałem go bardzo dużo. I co kogoś spotkałem, mówi, o, ty masz sznurek od BNT, daj mi kawałek. No to masz, to masz. I tak mi z 15 metrów zostało metr 20. Fajnie, nie? Ale chociaż tyle. Zrobiłem wędkę i kamera znalazła się u góry. Ale przepięknie ten wiatr teraz się przewiewa. Tu dla odmiany kolor. Rękawiczek mi się nie chce założyć, bo za gorąco. Co to było? Znów obrączka z ptoka. Na wierzchu kolor. No to co? Kolejna obrączka? Nie, po złotko. O, trochę głębiej.
Dobra, ten sygnał, jeżeli te liście będą płytko, będzie fajniejszy. Bo słuchajcie, jest trochę głębiej. Nieźle. Nie ma tutaj liści 30 cm. Dobra. Łuska z Mosina, ślepa. Co to się tu działo? To powojenne raczej. Jest tu trochę liści dużo. O, dużo, dużo. Niestety. Ale jeszcze kawałek jest. I żelastwo? Dobrze jest, dobra. Nie jest w tych liściach takich całkowicie nowych. A to jest co? Raczek. Ale tych raczków tu jest czasami na tych skałach. No dobra, jest to jest. Ale rzeczywiście mógłby ktoś kiedyś jakąś fajną typologię o tych raczkach zrobić. Napisać. A spod skały to taki ładny, niezniszczony. Jakiś kolor. Jest łuska, no ale to raczej po wrześniu nie bardzo. Raczej albo partyzantka, albo ktoś sobie tutaj coś przykłusował. Ale tu by fajnie było rozłożyć hamak. No właśnie, ale za bardzo na skarpie. A przepaść strasznie wielka. To nie taki hamak i brak sprzętu do wieszania hamaka specjalistycznego. Taka miejscówka, nie na hamak, bo zbyt niebezpiecznie, ale chociaż żeby coś przekąsić energetycznego i poszukać miejsca na hamak w nieco bezpieczniejszym miejscu.
Jest niezła lipa. Wstawałem i kamera GoPro się odpięła i się skulała do tej przepaści. Już byłem pewny, że jest po niej. Natomiast jest gorzej. Ona nie spadła tam na sam dół, te 20-30 metrów, tylko się tutaj zatrzymała na krzoku. Jakieś 5 metrów, 7 metrów na tym uskoku. Ani tam zejść, jedynie przynieść sprzęt i ze sprzętem tam do niej podejść. Albo ją lekko pyknąć jakimś patykiem, żeby się skulała niżej. Bo z tego co widzę, niżej są tylko i wyłącznie liście, z nadzieją, że tam nie wpadnie na jakiś kamień. A tylko i wyłącznie na jakieś liście. Jeszcze się o nią wszystkie patyki poopierały. Dobra, poleciała. Kurde. Leży. I co? I działa. I działa. Pobita była trochę. Przeżyła, ale ładny. Nawet nie widać tam najwyższe drzewa. Nawet nie to, jeszcze dalej, jeszcze wyżej. No, ładnie przeleciała.
Przyjeżdżajcie na Jurę. Zwiedzajcie Jurę, bo Jura jest piękna. Takie dzikie spacery z samym plecakiem naprawdę rewelacyjne. 3 km bez 150 metrów. Taki dystans dziś pokonałem po tych wysokich skałach. To był dobry trening. I co? Czas do stajenki, kimać, dziś na dziko. No i tak, zaraz hamaczek sobie w stajence tutaj odpalę. Gdzieś z rogu do tego rogu. Żeby się rano z ładnym widokiem na łąkę obudzić. Do tego pójdzie siatka tutaj na dół rozłożona, żeby mi jakieś małe beboki rano nie przeszkadzały. Ale zanim ja rozwieszę hamak, koniecznie trzeba rozpalić pieniek, niech się już fajnie pieńkuje. No, a jak się już fajnie rozpali, to się podokłada drewna i będzie ognisko. Najważniejsze, jak jest chłodno, zima, jesień, wczesna wiosna, otul. Ciepełko, ciepełko pod hamak. To jest priorytetowa sprawa, najważniejsza. Bez tego nie ma komfortu.
Otul musi być perfekcyjnie dopasowany. To znaczy, że jak człowiek wchodzi do hamaka, żeby ten otul ani nie był napięty, ani tu nie było za dużo luzu. Chodzi o to, żeby ciepło było, żeby się tu ciepło zbierało w tych przestrzeniach. I nieważne jaki człowiek ma profesjonalny śpiwór, jak nie ma otula, to śpiwór jest na dole i tak zawsze pod człowiekiem splaszczony i po prostu nie działa. No, więc otul jest i jeszcze śpiwór. A udało mi się Karyntię z demobilu załatwić. Nie za bardzo używaną, więc też nie była za droga. O, mycka. Te kieszenie tu są dobre. Na telefony i inne rzeczy. Tu u góry jest cięciwa w tym hamaku, więc moskitiera nie spada na twarz. Widzicie? Jest moskitiera, która na cięciwie leży. Dobra, i śpiworek. No i tak wyprawowo kimam od, nie wiem już, 2, nie, 3 lat. Natomiast miałem problem z tym otulem i w końcu dopasowałem dobry otul, żeby to przede wszystkim działało, bo jak otul jest źle dopasowany, ja miałem z takiej kordły zrobione, dokładnie z kordły, i to była lipa. To musi być jednak szyte na miarę i to wszystko musi być spasowane. I wtedy jest mega komfort. Dobra. Kołek chyba się już rozhajcował. Maria Urszulak, pozdrawiam Cię serdecznie. Pozwólcie, że zrobię tego live'a takiego całkowicie na luzie. Miałby dzisiaj być live tematyczny, po prostu się nie wyrobiłem, stwierdziłem, że też jest dużo pytań, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź, więc tak to potraktujemy. Moi drodzy widzowie, jak wiecie lub nie wiecie, czasami robię spontaniczne live'y. Aby dostać powiadomienie o tych live'ach, no to musicie subskrybować kanał oraz przy tym dzwoneczku nacisnąć wszystkie powiadomienia. Inaczej bardzo ciężko, aby dostać powiadomienie o tym, że właśnie gdzieś wieczorną porą albo w innym ciekawym miejscu odpalam live'a.
A zanim się ugotuje pokrzywa, przygotuję sobie śniadanie. Złamane żebro, żeberka wieprzowe w sosie musztardowo-cebulowym. Chleba już nie mam, ale czy ja w samochodzie znajdę coś do tego, to się okaże. Ładnie zapachniało. I tak, moi drodzy widzowie, czas rozwiązać konkurs, który był ogłoszony na jednym z ostatnich live'ów. A konkurs polegał na tym, że pod filmem o mennicy, moim odkryciu, miał się pojawić komentarz, w którym to dużymi literami miało być napisane Bebok. Pamiętajcie, żeby chwytać te live'y i mieć możliwość wzięcia udziału w jakichś konkursach, to trzeba po prostu subskrybować kanał. Ale dobra, teraz czas znaleźć kogoś, kto wygra nagrodę tam ogłoszoną. Czyli tak, tu muszę to wszystko wkleić, czyli link do tego filmu. Tak, tu jakieś hasełko. Ładujemy komentarze. Ładujemy komentarze. 300, 400, 500 osób wzięło udział w konkursie. Losujemy. Winner is James Delaney. Jest dużymi literami Bebok. James, gratuluję. Bardzo Cię proszę, odezwij się do mnie do końca kwietnia na priv.
Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.